Cześć, z tej strony Valencianistas z AppGallery. Dzisiejsze wideo to prawdziwa bomba, jakiej jeszcze nie było na tym kanale, ani chyba w ogóle wśród content creators ze świata State of Survival. Mam zaszczyt przedstawić Wam ekskluzywny wywiad z niszczycielem światów, dyktatorem albo po prostu Revanem, graczem, który niedawno zawitał do świata stanu numer sto sześć. Co sprawiło, że do nas dołączył? Czego tutaj szuka gracz, który jest w top sto graczy wszechczasów w rankingu zabójstw? Dowiecie się już niebawem. Cześć Revan, na początku chciałbym Ci bardzo podziękować za poświęcony czas i oficjalnie przywitać w State sto sześć. Powiedz mi, a raczej słuchaczom, dlaczego dołączyłeś do stanu sto sześć? I może od razu drugie pytanie, czego spodziewasz się po stanie sto sześć?
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy. No myślę, że pierwsze pytanie dosyć łatwe. Głównym powodem dołączenia do państwa sto sześć jest mój kolega Valencianistas, który siedzi aktualnie naprzeciwko mnie, a drugim to, że w mojej opinii jest to na pewno państwo, które pozwoli mi dobrze punktować w wydarzeniach takich jak MIGO, czy też przetrwanie najsilniejszych. Myślę, że każde państwo ma graczy, których warto odwiedzić i spróbować zagrać z nimi, aby poznać ich styl gry, a co więcej, wpłynąć na lepszy wynik podczas wydarzeń, dzieląc się nabytą wiedzą.
Ostatnie trzy cztery miesiące spędziłeś z największymi spenderami w grze, w osławionym sojuszu R L I ze stanu trzysta trzydzieści osiem. Czego nauczyłeś się grając z najsilniejszymi i najbogatszymi?
Sojusz R L I był sławny i na pewno miał kilku graczy, którzy wydawali bardzo dużo pieniędzy. Niestety jest wiele osób, które wydaje pieniądze, aczkolwiek nie mają żadnej wiedzy na temat gry. Grupa w państwie trzy trzy osiem różni się tym, że wiedzą jak grać i mają niesamowite zgranie między sobą jako państwo trzy trzy osiem. Pokazali mi kilka sekretów, tajemnic, o których nie mogę tutaj opowiadać, ponieważ są to tajemnice państwa trzy trzy osiem.
Okej. Wiele mówiło się o projekcie rozpoczętym przez Cardin. W jaki sposób można przekonać graczy do dołączenia do takiego projektu? Albo co przekonało Ciebie, żeby dołączyć do jej ekipy?
Ja akurat byłem tym graczem, który zawsze oglądał filmy Cardin i znałem ją po prostu z YouTube. Jednego dnia, budząc się, obejrzałem jej kolejny film i postanowiłem zagrać w państwie trzy trzy osiem razem z Cardin, aby zobaczyć jej styl od środka i być może nauczyć się czegoś nowego. To była dobra decyzja, ponieważ codziennie uczymy się czegoś nowego. Poznałem nowych graczy, do dziś mamy super świetny kontakt.
To świetnie. Wróćmy teraz do rozmowy o tobie. Jesteś moim gościem i najważniejszą osobą w tej rozmowie. Ciężko było ukryć ciebie przed graczami ze stanu sto sześć. Twoje przyjście do nas, bo przychodząc do stanu sto sześć, samą tylko obecnością na pewno przeraziłeś kilkoro graczy, którzy na przykład sprawdzili ranking zabójstw. Widniejesz w nim jako zdecydowany lider, prawie dublując gracza Lauren z drugiej pozycji, która w stanie sto trzydzieści jeden i sto sześć słynęła i nadal słynie z tego, że pali wszystko, co się rusza i nie jest jej sojusznikiem. I jak tego dokonałeś?
To prawda, moja ilość zabójstw jest imponująca i dzięki temu można mnie zobaczyć w rankingu top sto. Od samego początku nie było to jednak moim celem. Zawsze byłem tym graczem, który chciał polować na surowce i właśnie to było takim głównym moim celem, zebranie jak największej ilości surowców. W pogoni za surowcami musiałem spalić wielu graczy. Podczas wydarzenia Państwo versus Państwo skupiałem swoją uwagę głównie atakując innych graczy. Atakowanie stolicy nigdy nie było moim celem, ponieważ najwięcej radości czerpałem z atakowania innych.
Okej. Dzięki za tą odpowiedź. Przed odejściem z macierzystego stanu numer sześćdziesiąt trzy spaliłeś prawdopodobnie z dziewięćdziesiąt procent istniejących tam graczy. Czy to jest właśnie ten twój styl gry? Czy w ten sposób chciałeś się zapisać w historii stanu sześćdziesiąt trzy? I czy stan sto sześć ma się czego obawiać przez najbliższe trzy miesiące, kiedy będzie otwarte kolejne okienko transferowe?
Spaliłem wielu graczy w państwie sześćdziesiąt trzy, to prawda. Niestety większość tych graczy to gracze starego państwa S osiemdziesiąt cztery, których nigdy nie otaczaliśmy dużym sentymentem. Po prostu uważam, że spaliłem za mało, ale wrócę tam niedługo, aby rozpalić ognisko ponownie. Nigdy też nie byłem zwolennikiem palenia graczy w państwie, w którym gram, aczkolwiek dużo zależy od graczy. Każde państwo ma swoją historię, a ja nie mam powodów, aby palić kogokolwiek tu, gdzie aktualnie jestem.
Czujemy się bezpieczniejsi.
Myślę, że tak.
Wróćmy jeszcze na chwilę do twojego stylu gry. Wśród, w cudzysłowie, swoich graczy jesteś uznawany jako zdecydowany lider, strateg, ale też osoba, która nie pragnie zwycięstw za wszelką cenę, tylko bardziej wspierasz małych graczy. Często pomagasz graczom free to play osiągnąć lepsze rezultaty. Dlaczego? Dlaczego wolisz poświęcić zwycięstwo kosztem pomocy mniejszym, słabszym od siebie?
Myślę tutaj, że ta gra na tle ostatnich lat bardzo mocno zmieniła się i no niestety, ale słabsi gracze potrzebują większej atencji. Niektóre wydarzenia to jest po prostu gra zespołowa. Jeśli gracze nie będą mieć motywacji do gry, to nie będą punktować. Jeśli nie pozwolimy im na zajmowanie lepszych miejsc w rankingu, również nie będą punktować. Wszystko to prowadzi do ogólnego wyniku sojuszu.
To prawda.
Jaki jest twój cel gry? Można powiedzieć, że jesteś obieżyświatem. Stan sto sześć to twój trzeci stan, w którym grasz, nie tworząc nowych kont, tylko wędrując swoim głównym kontem po świecie State of Survival. Czego szukasz w samej grze?
Staram się ogólnie odwiedzać niektóre miejsca, by zobaczyć, jak wygląda gra w innych państwach. Jeśli jest wydarzenie, które umożliwia zmianę państwa, to próbuję to wykorzystać za każdym razem. Nie szukam stałego miejsca. Po prostu szukam radości, zabawy, aby grać, bo nie ukrywajmy, ale ta gra od jakiegoś czasu jest nudna. I poza wydawaniem pieniędzy nic tutaj się nie dzieje.
Jakie masz plany na najbliższe trzy miesiące wspólnego Majgo oraz wspólnej gry z graczami ze stanu sto sześć?
Myślę, że chciałbym na pewno dołączyć do mojej kolekcji nowy wygląd kwatery, którą mamy obecnie w Migo. Myślę, że ten cel będzie możliwy do zrealizowania, ponieważ sojusze w państwie sto sześć są bardzo aktywne. Po prostu liczę na dobrą zabawę.
Cieszę się. Będzie nas oglądało na pewno paręset graczy, więc na zakończenie, czy chciałbyś im coś powiedzieć, przekazać? Czy masz jakąś myśl przewodnią, którą chciałbyś przedstawić oglądającym?
Na koniec chciałbym podziękować za zaproszenie oraz możliwość wypowiedzi. Myślę, że każdy z nas szuka miejsca, państwa, aby zmotywować się do lepszej gry oraz aktywności. W ostatnim czasie wiele zmieniło się w rankingu. Ludzie odchodzą, przychodzą, szukają nowych wyzwań oraz wrażeń. Jeśli ty również jesteś tym zagubionym graczem, wędrującym po krainie w samotności, to nie zapomnij dodać państwa sto sześć na swoją mapę, by odwiedzić to cudowne miejsce. Już niedługo zobaczymy się na polu walki. Powodzenia.
Super, bardzo Ci dziękuję. To, to było naprawdę, to była naprawdę bardzo dobra reklama dla Państwa sto sześć. Drodzy ocalali, za nami pierwszy wywiad z graczem State of Survival, w którym miałem przyjemność gościć Revana, gracza, który dołączył do stanu sto sześć. Jeżeli i Ty chciałbyś wziąć udział w ciekawym projekcie rozpoczętym w sojuszu Art of Death, to zapisz sobie koordynaty w stanie numer sto sześć. Będziemy na Ciebie czekać za trzy miesiące.